Ej ty. A, koza. Myślałem, że jakieś trollololo mi tu zrobisz. Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj w kolejnych wynurzeniach Tetryka. Może troszeczkę na temat społeczeństwa i jego skłonności do świętowania różnych rocznic. No i właśnie, dlaczego w Polsce jest tak, że świętujemy zazwyczaj te przegrane rocznice? Myślę, że potem to rzutuje właśnie na jakby możliwość zgrania się społeczeństwa w momentach, kiedy trzeba się zgrać. Świętujemy moim zdaniem większość rocznic właśnie przegranych. No nie wiem, powstanie warszawskie, powstanie listopadowe i wiele różnych innych powstań, które po prostu przegraliśmy, gdzie jednym z powstań, akurat w miejscu, gdzie jesteśmy, które było wygrane, chodzi mi między innymi o powstanie wielkopolskie, zazwyczaj się nie słyszy. No i co? No i co mogę powiedzieć na ten temat? No, wydarzyło się ono gdzieś w okolicach 1918-19 roku, nie wiem, z historii nigdy nie byłem dobry, między państwem polskim a Królestwem Weimarskim, gdzie państwo polskie chciało wydostać się spod zaborów pruskich. No i udało nam się, a jednak, no nie wiem, no jakoś nie świętujemy zbyt, zbyt hucznie tego święta. Bardziej świętowane właśnie jest chociażby powstanie w getcie warszawskim. No i co? No, proponowałbym może więcej, więcej, więcej pompy na takich imprezach, tak? To tutaj szczególnie do osób organizujących takie imprezy, czyli panów radnych i innych, że tak powiem, społeczniaków. A tak to co mogę powiedzieć, za chwileczkę poleci kilka planszet osób w ogóle, które były między innymi odpowiedzialne za wygraną w tym powstaniu i właśnie, czy znacie je, czy znacie te osoby? Warto się zapoznać czasami z sylwetkami bohaterów i pielęgnować ich w swoim sercu, ponieważ nigdy nie wiemy, kiedy nam przyjdzie stanąć w takiej samej roli. I właśnie, co wtedy zrobimy? Co nam zostało podświadomie zakodowane poprzez świętowanie różnych imprez? Pozdrawiam.